To dzisiaj temat miłosny, związany z przeznaczeniem, czyli czy on lub ona są mi przeznaczeni. Znaczy nie mi, <laughs> to znaczy wam. Ja też sobie zadawałam takie pytanie w pewnych momentach mojego życia, nawet wiele, wiele razy sobie zadawałam to pytanie. I z mojego doświadczenia wynika, że nie jest to temat taki prosty i oczywisty, jak na przykład to przeznaczenie naszej duszy, tak? Jest ogólnie, mi było dużo łatwiej znaleźć jakby odpowiedź na pytanie, co jest przeznaczeniem moim tutaj w sensie jakiegoś celu realizacji, czyli wyrażania mojego wnętrza, czyli co ja lubię, co kocham robić i co mi sprawia największą przyjemność, co powinnam robić w życiu i w czym się realizować. A pytanie odnośnie tego, czy jakiś mężczyzna był mi przeznaczony, było dla mnie o wiele trudniejsze. Dlaczego? Dlatego, że pojawiają się dwie osobne istoty, dwie dusze. Sprawa też się komplikuje przez to, co się dzieje właśnie w, w różnych filmach, przez to, co nam się przekazuje, o czym mówią inne osoby, a o czym nie mówią, ponieważ panuje tam takie przekonanie, że na przykład przeznaczona nam osoba to jest, to musi być, nie wiem, bliźniaczy płomień, bratnia dusza, czy jak to się nazywa, specific person po angielsku. No, jeżeli mamy te wszystkie znaki, które do nas przychodzą, tak, nie wiem, jedni tam widzą liczby jedenaście, jedenaście, inni jakieś powtarzające się synchronizacje, jakieś magiczne zbiegi okoliczności, jakieś um, wszędzie na przykład imię tej osoby, albo nie wiem, adres z nią, adres zamieszkania z nią związany, numer telefonu, jakieś inne rzeczy. Do tego jeszcze pojawia się bardzo duża chemia, która jest no, takim czynnikiem niezależnym od nas, tak? Czyli wydaje się, że nie mamy na to całkowicie żadnego wpływu i dlatego odczytujemy to jako coś, co być może pochodzi z innego wymiaru, tak? Że to nasza dusza zadecydowała o tym, że, że tak powinno być, że my powinniśmy być razem. Albo inni mówią o tym, że ta prawdziwa miłość to jest wtedy, kiedy nie możesz przestać myśleć o tej osobie, albo wtedy, kiedy na przykład on jest taki dla ciebie bardzo zdecydowany, że wiesz, że będzie spełniał twoje marzenia i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko mamy właśnie w tej naszej alternatywie, w tym przekazie takim związanym z duchowością alternatywną. No, ale ja zacznę od tego, co to właściwie znaczy przeznaczony. Co to znaczy, że ktoś jest nam przeznaczony? Przeznaczony, czyli Uzna- ustalony z góry, tak? Czyli ktoś z góry zadecydował za nas, że ta osoba jest nam przeznaczona, nam w sensie, że my powinniśmy być razem, powinniśmy być parą, romantycznym związkiem. Kto zdecydował? No w tej teorii jest takie założenie, że to Stwórca czy nasza dusza zdecydowała o tym, że my jesteśmy sobie przeznaczeni i że my powinniśmy być ze sobą. No dobrze, ustalony z góry, tylko ustalony do czego? O, to jest pytanie. Do czego może być ustalony z góry? To na przykład do tego, żebyśmy się spotkali. No dobrze, jeżeli spotkanie nasze było ustalone z góry, no to okej, no to wiadomo, że wszystkich, których spotykamy, są nam przeznaczeni, są przezna- jest nam przeznaczone spotkać te osoby. Czyli każda osoba, którą spotykasz, <laughs> jest ci przeznaczona. W sensie miałeś się poznać tą osobę, miałeś ją spotkać. Ale czy to znaczy, że to jest ta wielka miłość, czy to jest ten mężczyzna tobie przeznaczony, czy kobieta, która została stworzona dla ciebie? Tylko dlatego, że wam było przeznaczone się spotkać? No, nie wydaje mi się. Druga sprawa, być może było ustalone z góry, że macie się zakochać w sobie. No i wtedy tak, to by się zgadzało. No, miałeś się zakochać w tej osobie, to było twoje przeznaczenie. Ale czy to znaczy, że ta osoba jest ci przeznaczona, w sensie jest najlepszym możliwym partnerem dla ciebie, albo że twoja dusza chce, żeby między wami było coś więcej niż tylko zakochanie, niż tylko na przykład ta chemia? No tego możemy się dowiedzieć dopiero wtedy, kiedy ta chemia minie, tak? Czyli mniej więcej od pół roku do nawet dwóch lat. I tak, to było nam przeznaczone, ale to nie znaczy, że było nam przeznaczone na przykład bycie z tą osobą, że to jest rzeczywiście dla nas partner. Bycie z tą osobą dłużej, to mam na myśli. No i właśnie, i teraz trzecia sprawa, to być może faktycznie było ustalone z góry przez duszę, że my powinniśmy być ze sobą, tak? No i w takim rozumieniu to również każda osoba, z którą jesteśmy, jest nam przeznaczona. Ale być może ona jest przeznaczona nie na partnera na zawsze, ale jest nam przeznaczona jako lekcja, ponieważ wszechświat zawsze nam przesyła osobę, która najlepiej, w najlepszy sposób może nas uzdrowić. Czyli najbardziej nas podpala, największe rany w nas otwiera, pokazuje nam te wszystkie niewyleczone emocje, te nasze słabości, te wszystkie nasze rany, kompleksy. Być może jest ta osoba przeznaczona nam właśnie na chwilę, jako lekcja, jako pewien stopień, który musi, musieliśmy przejść po to, żeby móc stworzyć coś głębszego. Przeznaczony był ustalony z góry do nauki, czyli dzięki tej osobie nauczyliśmy się czegoś o nas samych. Wszystkie osoby, <laughs> które spotykamy, są nam przeznaczone w takim sensie, że powinniśmy, mieliśmy je spotkać, mieliśmy się czegoś nauczyć. Jeżeli się nie nauczyliśmy, tylko odejdziemy z niego, czyli uciekniemy od tej lekcji, to znów przyciągniemy do siebie to samo. To znaczy przyciągniemy to, czym jesteśmy. Jeżeli związek nie sprawił, że, że się rozwinęliśmy, że wzrośliśmy, że przekroczyliśmy pewne bariery, że się zmieniliśmy, że jesteśmy lepszą, wyższą wersją siebie, to po prostu znów wróci do nas to, Na zasadzie po prostu przyciągania tego, kim jesteśmy. No i tak się mówi, że jeżeli my swoją wewnętrzną pracę wykonaliśmy, wzrośliśmy, a ta druga osoba nie wzrosła, no to nie jest to na pewno ktoś, kto jest nam przeznaczony. I w tym rozumieniu jest to dobre rozumienie, <laughs> dlatego że my już zmieniamy naszą wersję siebie, jesteśmy kimś innym, jesteśmy w sensie bardziej na przykład ucieleśniliśmy swoją duszę i wtedy ta druga strona już do nas nie pasuje i nawet przestaniemy czuć do niej pociąg, przestaniemy czuć, że, że to jest ta istota, z którą my powinniśmy być. No dobrze, no to kto, kim jest i jak rozpoznać tego naszego wymarzonego, prawdziwego kochanka, czy też kochankę, którą wybrał nam Bóg na zawsze. <laughs> Tak jak powiedziałam na początku, to nie jest takie łatwe, bo do tanga trzeba dwojga. Więc nawet jeżeli, powiedzmy, rzeczywiście spotkasz osobę, która będzie bardzo do ciebie pasować pod względem zainteresowań, wartości, celu w życiu, czy pod względem właśnie jakiejś energii, czy temperamentu i będziecie się fajnie uzupełniać i tak dalej, no to problem jest taki, że ta druga strona też musi chcieć, też musi pozbyć się pewnych części swojego ego. I na tą drugą stronę w zasadzie nie masz żadnego wpływu. Nie masz żadnego wpływu. Ja wiem, że są takie teorie, że jak bliźniacze płomienie są ze sobą, tak, że jeżeli ty jako bliźniaczy płomień, jako ta divine feminine wzrośniesz, no to wtedy ten twój partner też wzrośnie. Ale prawda jest taka, że ty nie masz żadnego wpływu na tą drugą osobę. Jeżeli ty wzrośniesz, to po prostu z czasem masz takie poczucie, że nie chcesz być z tą osobą, nie chcesz być z tą wersją tej osoby. Chcesz przyciągnąć kogoś innego i zazwyczaj się tak dzieje, że przyciągasz po prostu kogoś innego. Także nie ma sensu tego szufladkować, czy to jest bliźniaczy płomień, czy ktokolwiek inny. To nie ma znaczenia, jak go nazwiesz. Zawsze będziesz przyciągać po prostu to, kim jesteś i będzie ciebie ciągnęło do tego, co ci pokazuje wszechświat w tej osobie, bo będziesz widzieć siebie w tej, w tym mężczyźnie czy w tej kobiecie. No i widzisz, nawet jeśli dusza coś zaplanuje, jeśli nawet dusza stwierdzi, że rzeczywiście chce, żeby wasze ścieżki się połączyły i powiedzmy jest ta wola najwyższego ja, żeby tak było, no to jest jeszcze ego tej drugiej osoby. Jest ego, które może walczyć do upadłego. <laughs> Może nigdy nie wybrać po prostu tego związku. Może wybrać co innego. Z jakichkolwiek przyczyn, nie wiem. No niektórzy sobie tam na przykład pomyślą, że a, ten facet jest za biedny, to ja go nie chcę. Albo jakiś mężczyzna, który ma rozbuchane ego, będzie na przykład myślał, a, a ta kobieta to za bardzo lubi flirtować ze wszystkimi dookoła, ona mnie za bardzo podpala, jestem za bardzo zazdrosny, ja nie jestem w stanie tego przerobić i, i tyle. I po prostu wolę mieć święty spokój. Możemy w jakimś sensie inspirować innych ludzi do tego, żeby się zmieniali, ale ich decyzją wewnętrzną może ta zmiana rzeczywiście być poruszona. Ego, ból i strach są czasem tak silne, że Nawet najwyższe ja nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Spójrzcie zresztą na siebie, jak ja na przykład miałam jakieś rzeczy do przerobienia w sobie, ile moja dusza musiała się narobić, <laughs> ile kłód musiała mi rzucić pod nogi, ile ja musiałam w sobie przerobić i w ogóle jak musiał, ile lat musiało minąć i tak dalej, żebym ja przeskoczyła do następnego etapu swojego życia, czy do następnego poziomu rozwoju osobistego. Sami wiecie, jak jest ciężko na przykład ludziom wyjść, nie wiem, z alkoholizmu, jak jest ciężko pozbyć się jakiegoś kompleksu i tak dalej. Więc te, ta druga strona, ten nasz e, jakiś tam w cudzysłowie przeznaczony ktoś, też po prostu może nie być w stanie tego przejść. Naszym zadaniem jest odpowiedzenie sobie na pytanie, czego my chcemy, czego chce nasze najwyższe ja. Czy nasze najwyższe ja jest przeznaczone do tego, żeby czekać na kogoś, aż on zrobi ze sobą porządek? Musimy wiedzieć, kiedy jest ten moment, kiedy trzeba odpuścić tą osobę, mimo że nam się wydaje, że jest cudowna i że byłoby nam cudownie. Musimy kierować się miłością, zarówno do siebie, jak i do tej osoby. Miłością w rozumieniu pragnienia, byśmy my i ta druga osoba byli w swoim najwyższym ja. Powiedzmy, zakochałabym się w alkoholiku i cały czas bym go tam, nie wiem, głaskała po głowie, no pomagała mu jakby w trakcie tego momentu, kiedy on jest tam pijany, woziła go gdzieś i tak dalej. Podarowując mu swoją energię, ja nigdy go nie zachęcę ani nie zainspiruję do tego, żeby on się zmienił, żeby przestał pić. Że miłością w tym momencie jest odejście. To jest prawdziwa miłość, mimo że jest ona trudna. Tak samo miłość do siebie samej powiedziałaby mi, że skoro ja w tej relacji, będąc osobą, która jest alkoholikiem, jestem swoim niższym ja, nie czuję się w tym dobrze, jest dużo cierpię, nie mogę się skupić na rzeczach, które są ważniejsze, sama się nie rozwijam, no to wtedy miłością do siebie jest właśnie odejście, tak? Czyli jest po prostu zwrócenie energii do siebie. I tutaj każdy z nas musi się kierować swoją własną po prostu intuicją i swoją cierpliwością, swoją wytrzymałością, czy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy ja chcę w takim zawieszeniu na przykład być i czekać na kogoś, kto wydaje mi się, że jest mi przeznaczony. Może ci się bardzo długo wydawać, że ktoś ci jest przeznaczony, bo na przykład masz właśnie tą chemię do tej osoby, albo no po prostu masz jakieś tam wspomnienia, których nie potrafisz przerobić, ale jak to wszystko przerobisz, będziesz potrafiła, potrafił być po prostu sam, będziesz szczęśliwy, szczęśliwa, będąc samemu, zakotwiczysz w sobie swoje wartości, no to ta druga osoba bardzo często po prostu odpada. W takim sensie, że przestaje być dla ciebie atrakcyjne bycie z tą osobą. Także widzicie, jak to jest z tym <laughs> przeznaczeniem. Jest to przeznaczenie, Ale jest też ego, jest ten świat fizyczny, nie tylko duchowy. I to od nas zależy, w co chcemy się tutaj bawić. Czy chcemy na kogoś czekać, czy chcemy żyć w bajce mówiącej o tym, że to jest tam ktoś specjalny dla mnie przeznaczony i, i ja z nikim więcej sobie nie wyobrażam być. Każdy ma prawo oczywiście taką decyzję podjąć. Ale jeżeli to ciebie krzywdzi, to z mojej strony tylko taka rada, że powinniśmy odchodzić od wszystkiego, co nas krzywdzi. Od wszystkiego, co sprawia nam ból, od wszystkiego, co nas zatrzymuje w miejscu. Od wszystkiego, co już nas niczego nie uczy. Po to, żebyśmy my sami byli szczęśliwi, żebyśmy my sami mogli spełniać nasze przeznaczenie osobiste, nie tylko przeznaczenie w sensie partnerskim. To by było na tyle o tej miłości, a później w następnym filmie, nie wiem, czy to będzie następny po tym, ale w którymś na pewno opowiem Wam o tym, kogo warto wybierać. Kogo warto wybierać jako swojego partnera. Jakich cech powinniśmy poszukiwać, jakich uczuć powinniśmy w sobie szukać. I to z pewnością Wam pomoże w odnalezieniu i wyborze tej osoby Wam przeznaczonej.